Przynosili mu również dzieci, żeby ich dotknął, lecz uczniowie szorstko zabraniali im tego. I tutaj znowu widać wyższość uczniów. Jakie te dzieci, sraluchy będziecie przyprowadzać do naszego mistrza? Przecież one w Izraelu nie mają żadnych praw. Co wy sobie w ogóle wyobrażacie? Jak ja sobie patrzę na tych apostołów, którzy są przed przyjściem Ducha Świętego, to ogromnie się cieszę, widząc to, jak Jezus każdego z nas prowadzi i jak proces, który On w nas rozpoczął, po prostu każdego dnia się dopełnia. Bo ci sami apostołowie potem wyjdą i będą głosić Ewangelię wszystkim. Będą oddawać życie za Jezusa i będą otwarci dla pogan, dla Żydów, dla wszystkich, ponieważ Jezus rozwalił wszelki dzielący nas mur wrogości. To jest piękne i zachęca nas to bardzo mocno do tego, aby się nie poddawać i aby poddawać swoje serce i umysł Ojcu każdego dnia na spotkaniu ze Słowem, bo te spotkania, które my teraz odbywamy razem, mają nas tylko zachęcić do tego, żebyście każdego dnia sam na sam siadali z Bogiem i przez studiowanie Słowa i rozumienie tego, co czytacie, w relacji z Nim i w bezpośredniej rozmowie i spotkaniu, tak jak z przyjacielem, pozwalali Jemu się przemienić i stawali się tą Ewangelią. Bo właśnie chodzi o to, że my mamy stać się tą księgą. Słowo Boże jest żywe i skuteczne. Słowo Boże jest duchem i jest życiem. Dlatego czytajmy je w duchu, przyjmujmy je w duchu i otwierajmy się na relacje i bliskość z Tatusiem. A Jezus, widząc to, że oni zabraniają przyprowadzać do Niego tych dzieci, oburzył się i rzekł do nich: pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie, nie przeszkadzajcie im. Do takich bowiem należy Królestwo Boże. Tyle w temacie. Stań się jak dziecko, przyjmij słowo, powiedz amen i zacznij je wykonywać. Przyjdź do Jezusa, powiedz: Tatusiu, przemień moje życie. Twoje słowo jest prawdą. Poddaję Ci moje serce. Chcę stać się tym słowem, które będę czytał. Amen. I czytasz taki werset. Pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie. Nie przeszkadzajcie im. Do takich bowiem należy Królestwo Boże. To jest do ciebie i do mnie. I mówisz amen. I stajesz się dzieckiem. To jest słowo Chrystusa, które każdy z nas musi wywyższyć ponad swoje życie, jeżeli chce być poddany Ojcu. Jeżeli ktoś będzie traktował to jako zbiór opowieści na dobranoc, to rozminie się z całym przesłaniem Ewangelii. Bycie dzieckiem przyjmuje słowo dobrego Ojca i wydaje jego owoce. Przypomnijcie sobie dzisiaj, jak było, jak byliście dziećmi. Kiedy tato wam coś powiedział, albo mama, to przyjmowaliście to, bo wiedzieliście, że oni są rodzicami, oni wiedzą to dobrze i oni chcą naszego dobra. I tak samo jest z Bogiem, tylko On jest najlepszym rodzicem, On jest szczęściem, dobrocią, radością, miłością, pełnią i życiem wiecznym. I On chce dla nas samego dobra. A Ewangelia, którą nam podarował, otwiera nas na taką przemianę serca, która czyni nas szczęśliwymi z miejsca. Nieważne, jakie będą okoliczności w twoim życiu, ty będziesz szczęśliwy. Tak jak dziecko, które wiecznie ma lizaka, którym się cieszy. Tak jak dziecko, które wiecznie spaceruje z ojcem za rękę. Tak jak dziecko, które tatuś nosi na barana albo na rękach. Bo to jest właśnie chrześcijaństwo. To jest właśnie relacja z ojcem. Jeżeli widzisz, że jest ci ciężko wejść w taką relację i taką bliskość z Panem, to nie zniechęcaj się i nie poddawaj. Próbuj każdego dnia i spędzaj więcej czasu z Jezusem. Mów do Niego, rozmawiaj z Nim jak z przyjacielem, bo On jest twoim tatusiem i nigdy cię nie zleje kijem, nigdy cię nie skarci i nigdy cię nie osądzi, bo On jest miłością. Pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie. Nie przeszkadzajcie im. Do takich bowiem należy Królestwo Boże. Zaprawdę powiadam wam, czyli na maksa, amen, powiadam wam, kto nie przyjmie Królestwa Bożego jak dziecko, ten nie wejdzie do niego. Kropka. Kto nie przyjmie Królestwa Bożego jak dziecko, ten nie wejdzie do niego. I biorąc je w objęcia, kładł na nie ręce i błogosławił je. Jezus tak właśnie bierze ciebie w objęcia i mówi: przyjmij moje słowo, przyjmij moje królestwo, przyjmij autorytet i miłość, którą ci daję. Pozwól mi się przemienić. Ja każdego dnia stukam do twojego serca. Ja każdego dnia pragnę być bliżej ciebie. Otwórz się i stań się moim dzieckiem, którym jesteś, bo bardzo cię kocham. Ojcze, w imieniu Jezusa dziękuję Ci, że otwieramy nasze serca. Dziękuję Ci, że jesteśmy Twoimi dziećmi. Panie, trzymasz nas na ramionach, tulisz nas i jesteśmy bezpieczni w Tobie, jesteśmy zaakceptowani, jesteśmy obmyci Twoją krwią. Mamy Twoje królestwo, które w nas jest i mamy pełnię szczęścia i życia, którym jesteś. Otwórz nas na Twoją Ewangelię i przemień nasze serca, byśmy byli Twoimi odważnymi świadkami Byśmy byli Twoim światłem, byśmy byli Twoją miłością, bo do życia potrzebujemy tylko Ciebie i żyjemy po to, aby Ciebie poznawać i aby innym usługiwać Twoją miłością, bo Ty kochasz przez nas. W imię Jezusa. Amen. Joł.